Szukać przyjaciół, a nie wskazywać wrogów. I z tej definicji wychodząc, jesteśmy dzisiaj tu w Poddębicach, w Polsce lokalnej, w naszej małej ojczyźnie, w województwie łódzkim, tu gdzie się rozstrzygną te wybory. One, mam nadzieję, nie rozstrzygną się na Nowogrodzkiej w Warszawie i zrobimy wszystko, żeby rozstrzygnęły się w Poddębicach, w Tomaszowie, w Rawie Mazowieckiej, w Dąbrowie, w różnych miejscowościach, w tych, w których żyjemy na co dzień.
Żyjemy od półtora roku w politycznej rzeczywistości, w której nam się tłumaczy, że najważniejsza jest taktyka wyborcza. Czyli ja mam teraz przyjść i was przekonać, że jak będzie taka lista albo inna lista, to wy to kupicie. Co wam po listach? Jesteście listonosze czy co? Dzisiaj najważniejsze jest to, żebyście zobaczyli, jak będzie pracował przyszły rząd. Co on wam przyniesie. Czy on ma jakieś pomysły, które zmienią wasze życie. I wtedy możecie podjąć decyzję, że wchodzicie w to, że zaufacie, że ryzykujecie.
E, szczerze o tym mówimy. I mówimy szczerze, gdzie jesteśmy zgodni i mówimy szczerze, ale w innych sprawach czasem zagłosujemy inaczej. Bo nie dążymy do tego, żeby był jeden przywódca i jedna partia. Bo to już przerabiamy. Jest szef partii i jest tam monopartyjność i decydowanie jednego o wszystkim. No, wielu z nas się to nie podoba. To, że tu jesteście, jest pewnie też tego wyrazem, że ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci musi być rokiem zmiany. Musi być rokiem zmiany, ale nie powrotu do przeszłości. I to mówię jako e, lider tej formacji, która ma swoje doświadczenie.
Że nie mamy środków ani z Unii, ani z Krajowego Programu Odbudowy. I tu jest wielki apel do, do panów, żeby mimo tego oporu, tych problemów, dla nas samorządowców to wręcz śmiesznych. No jak można, leżą gotowe pieniądze dla nas, dla Polaków i my z tych pieniędzy nie korzystamy. Niezrozumiałe, wielkie jest niezrozumienie wśród samorządowców, dlaczego my tego nie robimy. Ja mógłbym powiedzieć, tu się troszkę pochwalę, że może tym Poddębicom już tych pieniędzy nie jest potrzebna tak dziesiątki milionów, bo setki milionów zainwestowaliśmy. Nawet odebraliśmy nagrodę za zdobycie pierwszego miejsca, jeżeli chodzi o miasta powiatowe, ale naprawdę te potrzeby są ogromne. W
W tym tygodniu odbyła się debata i było głosowanie dotyczące, tylko teraz jak to się nazywa, było dotyczące Jana Pawła drugiego. Tam było głosowane... Uchwała, o dziękuję, uchwała. I do czego zmierzam? Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, jak i Polskie Stronnictwo Ludowe głosowały zupełnie inaczej. I moje pytanie brzmi, czy to nie będzie przeszkadzało we współpracy, że głosujemy inaczej?
To pierwsze.
Szymon Hołownia?
Proszę bardzo.
Nie, nie będzie przeszkadzało. Nie będzie przeszkadzało i to jest dokładnie to, o czym mówił też Władek Kosiniak-Kamysz. My się będziemy różnić i będziemy, będą kwestie, w których będziemy inaczej głosować. Zobaczcie, w, że my zgadzamy się co do tych rzeczy, co do których się zgadzamy. Jesteśmy z wami uczciwi. Mówimy, to jest to, co możecie być pewni, że zagłosujemy razem. Ale będą rzeczy, bo się różnimy, co do których będziemy głosować inaczej, bo się różnimy w naszych rodzinach, bo się różnimy geograficznie, o czym mówiłeś, bo się różnimy środowiskowo, bo jeden z nas ma takie poglądy, a inny ma inne i ma do tego prawo. Zobaczcie, ci dzisiaj, którzy mówią o tym, że trzeba całkowicie zjednoczyć opozycję, oni nie wyobrażają sobie, że jeżeli my mamy tyle różnic między sobą, jak my mamy z P S L-em, to ile my będziemy mieli różnic jeszcze, jak Platforma dołączy i Lewica. I to będzie naturalne, że będziemy mieli te różnice. Naturalne. Natomiast nienaturalne jest to, że my nie umiemy o nich rozmawiać, że my nie umiemy ich przepracowywać. Spór jest rzeczą absolutnie normalną, bo od wczoraj ta debata toczy się na wszystkich możliwych frontach. Wiecie, że od dzisiaj, od, od wiadomości, Telewizja Polska będzie grała homilię Jana Pawła drugiego z pielgrzymek do ojczyzny aż do oporu, pewnie aż do wyborów, w instrumentalny sposób zapisując go do PiS. O tym mówił wczoraj Paweł Kowal akurat z Koalicji Obywatelskiej. To jest dopiero cynizm. To jest dopiero żerowanie na szczerych ludzkich emocjach, przywiązania do wielkiego Polaka, przywiązania do, do Jana Pawła drugiego. To jest dopiero cynizm. My mówimy, tylko prawda nas wyzwoli. Tylko prawda. I jestem na koniec absolutnie przekonany, że to jest też to, na czym by zależało dzisiaj najbardziej Janowi Pawłowi drugiemu. Nie żeby się chować, nie żeby <clears throat> unikać odpowiedzi, tylko prawda was wyzwoli. Poznajmy tę prawdę i wtedy będziemy, będziemy w stanie wydawać sądy. Ja bardzo jestem przejęty w takim negatywnym sensie tym, co się wydarzyło w ostatnich dniach właśnie w związku z tym, bo mam wrażenie, że otwarło się kolejne pole kolejnej wojny polsko-polskiej, a my tych wojen mamy już naprawdę po kokardę.
Marcin Słonieczka, wójt gminy Płużnica. Na wspólnej listy spraw w, w punkcie pierwszym jest odpartyjnienie państwa. Wiemy, że w Polsce wygląda to w ten sposób, wyglądało do tej pory, że każda zmiana to było hasło T K M. PiS oczywiście doprowadził to do Mistrzostwa Świata i wstawił wszędzie swoich ludzi i bardzo niekompetentnych. Pytanie, jaki macie praktyczny plan na to, żeby to odkręcić? I druga kwestia, korupcja polityczna. Posłowie, posłanki PiSu jeżdżą po Polsce, rozdają wozy strażackie, rozdają dotacje gminom bez żadnych kryteriów, bez żadnych punktów. No już nie mówię o tym, że to jest na kredyt z B G K poza budżetem państwa. I pytanie, czy możecie zagwarantować, że jeżeli, jeżeli będziecie rządzili, że odejdziecie od tych praktyk i że publiczne pieniądze zawsze i tylko będą rozdawane w sposób transparentny według kryteriów, według kryteriów merytorycznych. Dziękuję.
No, jeśli chodzi o, o spółki Skarbu Państwa, to tutaj jest wielkie wyzwanie, bo czegoś takiego to świat nie widział i Polska nie widziała tej karuzeli stanowisk, obsadzania samych swoich. My to pokazaliśmy już kilka lat temu, Forum Młodych Ludowców pokazało, jak to wygląda. Jak to wygląda, jak kręcą się na karuzeli trzy miesiące w jednej spółce Skarbu Państwa energetycznej, później w paliwowej, później w kolejnej. Taka rotacja, rotacja, rotacja. Często też tak do P S L-u był taki zarzut w przeszłości. No jasno trzeba powiedzieć, ja jestem w P S L od dwudziestu lat, nie znałem ani jednego prezesa Orlenu, Lotosu, K G H M-u, Tauronu, Energii z P S L. Nie znałem i nie znam do dzisiaj. Jak wiem, to jeśli to ujawnię, bo to naprawdę było też wielka manipulacja i wielkie oszustwo. To była wielka manipulacja i wielkie oszustwo. I dzisiaj ci, którzy są w tych spółkach, na czele z prezesem największej spółki Skarbu Państwa, Orlenu, no to, to są oczywiście ewidentni działacze tej partii, działacze wspierający od lat, będący na e, różnych stanowiskach e, i będący no, takimi na, najgorliwszymi e, w tym wszystkim. Tutaj trzeba dać, jeśli chodzi o kwestie związane z tabliczkami, z tabliczkami pleksy. Ja jeżdżę od lat, znam też i widzę twarze, rozpoznaję twarze wójtów i, i burmistrzów na tej sali. Miło, miło was widzieć. I mam wa-, do was prośbę, no naprawdę wiem, że wszystko, co robicie, staracie się robić dla swoich mieszkańców, niezależnie z jakiej formacji jesteście. Wierzę w to głęboko, bo taki jest filozofia samorządu. Ale musicie też teraz odważnie stanąć i powiedzieć, nie będziemy się dali upokarzać, nie będziemy uczestniczyć w tym teatrzyku odbioru pleksji tabliczek, często bez pokrycia, nie będziemy całować posłów PiSu w najlepszym wypadku w rękę, bo czasem trzeba w coś innego pocałować. Proszę się do tego nie sprowadzać, proszę tego nie robić, bo to jest naprawdę, to jest naprawdę nie, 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 nie w porządku. Znaczy, wy jesteście gospodarzami, gospodarzami, a nie najemnikami, niewolnikami. W jednej
Z Kaczyńskim to jest tak, że on y, próbuje sprzedać nam od bardzo długiego czasu figurę Janosika. To znaczy, że on zabiera bogatym i rozdaje biednym. Tylko ten Janosik nie mówi, jaką prowizję za to sobie życzy. A życzy sobie bardzo konkretnie. On się tak naprawdę uwłaszczył na państwie. On zrobił dokładnie to, co robi, czego się nauczył w czasie swojej bohaterskiej działalności w opozycji demokratycznej, patrząc na w drugą stronę, na komunistów, i robi dokładnie to, co oni robili. Co robiono w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych.
Tylko on to teraz robi tu. Popatrzcie, jak on traktuje media. Przecież Trybuna Ludu to by się mogła uczyć od y, y, niektórych z T V P Info czy, czy jeszcze z innych miejsc. Popatrzcie, co próbował zrobić, ile razy próbował zrobić z polskiej policji. Milicję ZOMO, które powinno pałować tych, którzy nie zgadzają się z partią, która rządzi. Jeżeli chodzi o gospodarkę, wielkie centralne zjednoczenia, tak jak było za komunizmu, wszystko wielkie, centralne, narodowe. Wielkie, centralne lotnisko, kolej zamkniętą od dwunastego roku, w stację zamkniętą, kiedy można by było zupełnie inaczej o tym transporcie dzisiaj myśleć. Popatrzcie, on by wszystko chciał centralne, tak? Moja ulubiona anegdota jest, jak jeszcze minister Ardanowski w jego rządzie wymyślił centralną narodową, domyślam się, rzeźnię, która miała być na moim Podlasiu, bo były jakieś przestoje, to się nawiasem mówiąc miało nazywać P Z U, czyli Państwowy Zakład Ubojowy. Więc jak pomyślałem sobie, że Kaczyński chce tworzyć kolejne P Z U, to wiadomo, po co on chce je tworzyć. Bo się miejsca w spółkach skończyły i zarządach i do tego P Z U jeszcze trzeba by było ponawsadzać swoich. Słuchajcie, oni nam to państwo rozkradają czasami koparką, a czasami łyżeczką. W Orlenie nie będzie prezesa od Kosiniaka. Tak samo jak nie będzie prezesa od Hołowni. Tak samo jak dopilnujemy, że nie będzie prezesa od Tuska i myślę, że się z tym z nami zgodzi. I nie będzie prezesa od Czarzastego. Tylko będzie ktoś, kto potrafi zarządzać strategicznym majątkiem w bardzo trudnych czasach. Instytutoza. Bo oni durni nie są, to są cwane gapy. Oni wiedzą, że nie mogą pójść na bezczela, włamać się i wynieść. Oni to robią na okrętkę. Zatrudniają kolesiów w spółkach Skarbu Państwa, kolesie dostają premię, a później wpłacają na PiS. W ten sposób obchodząc y, zasady finansowania partii politycznych i kampanii wyborczej. Y, dadzą tu instytut, tu dadzą to, tu dadzą tamto, a później się pojawią darowizny na wybory. Oni wyprowadzają przez pośredników, przez słupów pieniądze, które wprowadzają na swoje konta. I robią to na bezczela z otwartą przyłbicą. To jest logika Kaczyńskiego. Dam ci dziesięć procent tego, co potrzebujesz, żebyś kupił sobie u prywaciarza na prywatnym rynku to, co powinno ci dać za darmo państwo. Za darmo, za twoje podatki, które płaciłeś, za twoje składki. Usługi publiczne po trzydziestu latach muszą wreszcie w Polsce być zreformowane. Bo jak nie będą, to będziemy mieli co chwilę jakichś Kaczyńskich, którzy będą przychodzili i mówili, a dwieście dam, a pięćset dam. Zobaczycie, co się zacznie przed wyborami. Jaki festiwal kiełbasy wyborczej, jakie będą dopłaty, jakie będą rzucania na rynek, jakie on programy wymyśli, na do czego on będzie dopłacał. On myśli, że Polacy są durni, a Polacy nie są głupi. Polacy wiedzą, że ktoś tu ściemnia, że ktoś oszukuje, ale nie zrezygnują z niego, dopóki nie zobaczą nadziei, kogoś, na kogo można to wymienić. Dlatego ja tak strasznie bym chciał, żebyśmy już przestali gadać, powtórzę to, co mówiłem na początku o listach, a zaczęli o rządzie. Jak ja bym chciał was przekonać, że wygramy te mistrzostwa, to powinienem wam drużynę pokazać. Pokazać, zobaczcie, to są ci.
Z którymi pójdziemy i wygramy, tak? A nie opowiadać o jakichś technikaliach, ale...
Usprawnić? Czy ktoś daje rozwiązania nie tylko e, dotyczące dnia dzisiejszego, tylko myślenia o kolejnych pokoleniach? Ja się ucieszyłem, jak pani zaczęła swoje pytanie. Muszę o tym powiedzieć, bo za mało się kiedyś tym chwaliliśmy, więc nadrabiam. E, pani powiedziała, że po urlopie macierzyńskim i rodzicielskim. To ja miałem tą przyjemność jako minister pracy i polityki społecznej wydłużyć w Polsce urlop macierzyński i stworzyć urlop rodzicielski z osiemnastu tygodni do pięćdziesięciu dwóch. Ja miałem tą przyjemność zaproponować program Maluch. Ja jestem jego twórcą. I mam nadzieję, że go utrzymiemy. I porównam wam statystyki. My dostaliśmy wtedy osiem procent poparcia. Powiem, ile żłobków wybudowaliśmy. Wcześniej rządził Jarosław Kaczyński, był premierem przez dwa lata. Przez dwa lata w Polsce, kiedy rządził PiS, pomiędzy rokiem dwa tysiące piątym i siódmym, wybudowano w Polsce dwa żłobki. Jak ja byłem ministrem i nie mieliśmy czterdziestu procent poparcia, wybudowaliśmy dwa i pół tysiąca żłobków, klubów dziecięcych i miejsc dziennej opieki nad młodymi dziećmi. Wprowadziliśmy nawet, z czego się dzisiaj wycofali, instytucję niani, której odpro-, odprowadzaliśmy składki, bo nie zawsze była możliwość posłania do żłobka.
Kułakami. Nas dzisiaj tak wykańczają podatkiem progresywnym. Kiedyś tak właśnie robiono, żeby zlikwidować gospodarstwa i żeby ludzie musieli zapisać się do P G R u. I jeszcze jedna kwestia. Kolego prezesie Władysławie, panie Szymonie, ja powiem tak. Najgorsze, co stać się mogło przed wyborami, to ten reportaż o, o Ojcu Świętym. Nie wiem, co i kto myśli w T V N i o czym myślą, ale zrobili taki prezent PiSowi przed wyborami, że trudno jest sobie wyobrazić lepszy prezent. Otóż
Odezwała się w głos tym rolnikom, którzy zostali pojmani o godzinie szóstej siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Za to, że pracujemy na gospodarstwie, zakuto nas w kajdanki, jak zbirów. I taka właśnie jest polityka obecnego rządu. A zrobili to tylko dlatego, że strajkowaliśmy o spokojne i możliwe normalne warunki bytowe na gospodarstwach. Rolnik jest osobą bardzo wytrzymałą, ale wszystko do czasu, ponieważ młodzi ludzie uciekają i będziemy uciekać za granicę.
My mówiliśmy dla nas bardzo ważne rzeczy, ale te słowa, które padły przed chwilą, dla mnie są dzisiaj najważniejsze. Po pierwsze, możesz liczyć, że ci wszyscy, którzy pracują uczciwie i godnie, ci, którzy pracują na roli, mają swoje gospodarstwa, w Polsce, którą my będziemy rządzić, będą szanowani, poważani, a władza będzie im się kłaniać i dziękować. A nie ich upokarzać, zakuwać i wywozić z domu. No, ile mamy młodych ludzi, którzy chcą zostać na polskiej wsi? A ile jeszcze z tych, którzy chcą zostać na wsi, chce prowadzić gospodarstwo? A ile tam jest młodych dziewczyn? To co? To takie to jest państwo silne wobec tych największych, czy mocarne wobec najsłabszych? Mocnej. Nie mówię to w bardzo dużych emocjach, bo, bo ten głos po prostu no, mnie, mnie poruszył. Będziemy stać za tobą. Tak jak zgłosiliśmy tą sprawę natychmiast do Rzecznika Praw Obywatelskich. E, zrobili to nasi posłowie z województwa łódzkiego. Tak jak e, będziemy e, poręczyć, oczywiście. I doprowadzimy do tego, że będzie przywrócona, będzie w Polsce jeszcze kiedyś i sprawiedliwość, i prawo.